Autorski przepis na kurczaka z szybkowaru. Dzisiaj będzie właśnie o tym. Dobra, zaczynamy od samego wyciągnięcia szybkowaru. Pierwsza sprawa, wkładamy naczynie do szybkowaru. Mamy tutaj też taką kratkę, która pozwoli na duszenie kurczaka nad gotującym się ryżem. No i to jest bardzo dobry patent. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest przemyć trochę ryż, żeby się tak nie kleił. Ryż musimy dokładnie wypłukać po to, żeby miał konsystencję ryżu, a nie kaszy. Tak na serio to ja nie jestem dobrym kucharzem i nawet nie próbuję takiego udawać. Dlatego to jest prosty, męski przepis, który w miarę dobrze smakuje i oszczędza mnóstwo czasu. Właściwie to powinienem to powiedzieć w odwrotnej kolejności. Zobaczcie, jaka teraz jest mętna woda. Celem jest zrobić tak, żeby ona była przezroczysta. Zobaczymy, czy się uda. Stary shaker z siłowni się nadaje idealnie do płukania ryżu. Umiejętności barmańskie też się przydają, które kiedyś się zdobywało. No, za studenta. To było dawno temu. Przygotowany w ten sposób ryż wrzucamy do szybkowaru. Potrzebna będzie cebula, marchewka, o ile ją mamy, czosnek, być może pomidor, zaraz zobaczymy. Jest coś, co nie wiem, co to jest. No to będzie musiała być cebula z czosnkiem i dodamy jeszcze magiczny składnik. Słuchajcie, to jest żadna reklama, ale te noże Victorinoxa są absolutnie najlepsze. To są moje ulubione noże. Już cała rodzina jest wyposażona w takie właśnie noże, bo są zarąbiste do wszystkiego, mega ostre. No i się sprawdzają po prostu przy wszystkim. Czosnek też kroimy. Myślę, że jeden ząbek wystarczy. Mięso nam się zdążyło rozmrozić. Pierś z kurczaka. Jeśli chodzi o ilość piersi, no to na oko, żeby wypełniła tą tackę, ale też niezbyt szczelnie, żeby to była tylko jedna warstwa piersi, żeby nam tych dziurek wszystkich nie zakryło, bo wtedy się to nie ugotuje, nie zrobi.
Pierś z kurczaka.
Pierś kroimy na kawałki, takie nie za duże, nie za małe, tego typu, i wrzucamy do jakiejś miski.
Na przykład takiej. Mieszanka przypraw tandoori. Zioła prowansalskie. Czosnek suszony. A, oczywiście, że tak. Sól. Oliwę. Teraz to wszystko mieszamy. Oznaczenia, czyli jak mieliśmy sto pięćdziesiąt gramów ryżu, no to powinniśmy trzysta mililitrów tej wody wrzucić. Też tutaj. Gdzieś tą tackę już. Rozprowadzamy kurczaka po całej powierzchni tutaj. No, jakbyśmy mieli na przykład jakąś paprykę czy coś, to można ją też tutaj jeszcze na górę wrzucić. Natomiast ja jeszcze wrzucę trochę cebulki. Wszystkie czynności zrobione, pozostaje nam to wszystko zamknąć w szybkowarze, wybrać odpowiedni program. No i pierś z kurczaka robi się dosyć szybko, więc wystarczy dwadzieścia minut, które możemy sobie spędzić robiąc cokolwiek, nic nie musimy tego pilnować. Po dwudziestu minutach przychodzimy, mamy idealnie zrobiony ryż i pierś z kurczaka. Najlepsze w tym przepisie jest to, że w trakcie tych dwudziestu minut, póki to jedzenie się robi, możemy spędzić swój czas zgodnie z naszym życzeniem. Dobra, patrzymy, co wyszło. Kurczak w złocistym kolorze. No, także mamy danie gotowe w mniej niż pół godziny, z czego tak naprawdę przygotowanie tego zajęło jakieś dziesięć minut. No, smacznego.